Hejka kochani, witajcie na kanale, a dzisiaj uwaga, szykujcie się na mega operację, bo przed nami sekcja obcego. Musimy dostać się do jego wnętrzności, no i co nieco tam pogrzebać, wyciągnąć co nieco, ale co to będzie, to się dopiero okaże, więc dawajcie łapki w górę i zaczynamy z operacją. Spójrzcie, mam już dla Was zestaw z serii treasure X Aliens, czyli nasi obcy. Zobaczcie, tu już jeden czeka w środku. Ja tutaj mam ich trochę więcej, tu mam kolejnego obcego, zobaczcie, i tu jeszcze jednego, także aż trójka obcych, totalne szaleństwo. No ale zacznijmy sobie może od tego, co wy na to, ten mi się podoba. Otwieramy go z tej strony, tu mamy paseczek. I proszę bardzo, mamy nasze narzędzie. Okej. O matko, to właśnie tym będziemy dokonywać całej sekcji. Zobaczcie, jakie ostre. Tutaj też takie ząbki mamy i tu szczypczyki. No dobra, to dostańmy się do środka, patrzcie, tak się prezentuje całość. Tu mamy oczywiście jeszcze instrukcję, czyli naszą taką ulotkę, tu jest jeszcze podstawka. Otwórzmy ją sobie, tu na pewno będzie krok po kroku, no właśnie, napisane, jak rozpocząć sekcję. To uwaga, zaczynamy od otworzenia tutaj tej części. Tu musimy przekręcić, zobaczcie. Okej, udało nam się wyciągnąć, zobaczcie naszego obcego. Ależ on wygląda, powiem Wam, trochę przerażająco. Ja go tu spróbuję odczepić jeszcze. Okej, i uwaga, o, mamy go, ale powiem Wam, wygląda on naprawdę czadowo. No spójrzcie, jak on się prezentuje. O, zaraz, czy on będzie świecił w ciemności, widzicie? Tu jakby widać jego już szkielet i takie mamy przeczucia, jaką ma straszną paszczę, tu jeszcze takie zębiska, o rany, tu w ogóle jakieś macki. O, trochę mi przypomina ośmiornicę przez to wszystko. No okej, no to co? Zaczynamy, musimy mu zrobić sekcję, czyli otworzyć mu jamę brzuszną, więc położę go sobie tutaj, oho, i zaczynam operację. To ruszamy, najwyższa pora rozpocząć akcję, czyli proszę bardzo, tniemy. O rany, rany, Ła, on tu, słuchajcie, jest naprawdę taki miękki, jakbym prawdziwe ciało cięła. O rany, o, tu już coś widać w dodatku pod spodem. Dobra, tnę dalej. O, może nawet, o, takim, zobaczcie, tą ostrą częścią to zrobię. Wow, no spójrzcie, jak perfekcyjnie go nacięłam. Cały jest już otworzony. Okej, tu mamy właśnie jego szkielet. Także, och, otwieramy go, dobra, wyjmujemy.
I tu mamy kolejną rzecz do przecięcia. No to startujemy. Uwaga, po linii. Mam nadzieję, że mi się to uda. Ła, tnę. O rany. O, dobra, udało mi się. Patrzcie. Otwieramy całą jamę. O, ale to jest obrzydliwe. O rany, dobra. Tu już rzeczywiście przydadzą się szczypczyki, bo w środku jest mnóstwo zielonej mazi. Ale tu coś jeszcze widzę jest ukryte. Co? Kolejna jakaś warstwa? Co to takiego w ogóle? Oj, muszę to porządnie wyciągnąć. Ła, ale to jest ukryte. Dobra, wiecie co, ja to chyba zrobię w ten sposób. Wyjmę to po prostu palcem, bo inaczej się tu nie dostanę. O, jest! Zobaczcie, dokopałam się do skarbu. No dobra, to wiecie co, ja tutaj jeszcze w ogóle widzę jakby jakąś nogę. O, to jest moja figurka? Ukryta tak głęboko? A, o nie, jak to w ogóle wygląda! Całe pokryte glutem, patrzcie! O, zaraz, czy to są jakieś złote elementy? Ale czad! No to szukam dalej. Zobaczcie, gluta sobie przełożę tutaj do pojemniczka. On tu jest specjalnie oczywiście załączony. Tu już widzę jakiś kolejny element. O, coś pomarańczowego. O jejku! O rany, to jest jakiś, zobaczcie, jakiś robak. Nie wiem, biorę go tu na bok. Robaków nie potrzebuję. Oho, wyciągam całego naszego glutka, slajmika, później go sobie przetestujemy. I pogmeram tu jeszcze w środku, bo tu coś ewidentnie jest jeszcze ukryte, czyli moja figurka, no chodź tu. Na samym dnie brzucha jest ukryty, patrzcie na niego. O, kto to taki? Kto mi się trafił? Ale ma minę! Spójrzcie na to! Ale powiem Wam, że fajna ta figurka. Ciekawe, czy będzie świecić w ciemności. Ma taką zieloną buźkę, zieloną głowę. O, może się będzie błyszczeć. Otwórzmy jeszcze skarb, który znalazłam w samym środku naszego obcego. Okej. Co my tu mamy? O, zobaczcie, to wygląda jak świeca. Czy to jest na pewno świeca? Chyba tak. Ale bajer, to jeszcze w ogóle jakby taki kieł jest. Popatrzcie teraz na ulotkę. Ja dopiero teraz się zorientowałam, że trafiłam na super rzadką figurkę. A konkretnie jest to, zobaczcie, są to Robalo Wojownicy. Mamy tu ich aż trzech do zebrania i mi się właśnie trafił ten super rzadki środkowy, czyli Sting Slap.
I uwaga, oni, zobaczcie, lepią się do płaskich powierzchni, bo mają tutaj taką specjalną przystawkę, za pomocą której właśnie możemy ich przyczepić do powierzchni. Dodatkowo do mojej figurki, czyli do mojego łowcy, tego właśnie super rzadkiego, miałam jeszcze dołączone takie stworzonko, to co mówiłam, że to jest taki robal, jest to stworzonko 01, czyli konkretnie oto. I znalazłam tu jeszcze mój skarb, czyli specjalną pochodnię. Tutaj mamy pozostałe skarby, na jakie możemy trafić. Oczywiście najważniejszy skarb to ten klejnot, ale na niego na pewno jest ciężko trafić, ciężko go znaleźć. Tu jest moja pochodnia, zobaczcie, o konkretnie balistyczna pochodnia. O tutaj, no wygląda identycznie. No dobra, ja Wam pokazałam moją super rzadką figurkę, ale tych super rzadkich figurek mamy aż 3 do zebrania, także trochę tego jest. Tu mamy figurki już rzadkie, są to kwasonauci. I mamy jakby jeszcze dwie serie takie podstawowe, czyli Robomaniacy i także Kask Armię. Więc jak widzicie, jest naprawdę sporo naszych łowców, na których możecie trafić. Ja się zastanawiałam, do czego służy no ta jakby taka broń, to urządzenie, które trzyma w łapkach mój łowca, ale widzę, że tu mogę przyczepić moją pochodnię, także czad, super. Spójrzcie w ogóle, jak się prezentuje mój łowca. To, że ma tą zieloną głowę, to już Wam mówiłam. Tu ma jakby trzy takie fioletowe rogi, zęby, takie właściwie, wiecie, taki jest w nastroju bojowym, serio. I co najważniejsze, ma płaszcz, który jest jak macki ośmiornicy. O tym Wam mówiłam na początku, tak wyglądał mój właśnie obcy. I tutaj końcówki tego płaszcza to są właśnie przyssawki, za pomocą których możecie go przyczepić do powierzchni. Sami widzieliście, ja w środku znalazłam także slajma i to zobaczcie jakiego, taki cały jasnozielony. Powiem Wam, że on czuć, że jest taki porządny ten slime, on się tak szybko nie zepsuje. Można go sobie właśnie rozciągać, oczywiście jakoś go tak poukładać, możecie się po prostu nim pobawić. Ale co najfajniejsze do tej zabawy, pamiętajcie, żeby użyć obcego. Już Wam mówię jak. Otwieramy obcego, on tutaj ma swoją głowę, łomatko, zamkniętą i spójrzcie, możemy ją sobie otworzyć. Wkładamy slajmika do środka, oho, no trochę tu tego slajma jest, więc musimy go tutaj poupychać, dobra, chyba wszystko? No prawie wszystko. Dobra, wszystko włożone. Zamykamy tą głowę, ok, łączymy oczywiście teraz z ciałem i spójrzcie, ja go sobie tak wyprostuję i nacisnę mocno na głowę i patrzcie, co się będzie działo. Uwaga, hop! Ua! O rany, tak jeszcze lepiej będzie chyba. Ua, widzicie? O, z polików mu wychodzi slime i z buzi. O rany, spójrzcie na to, można to wyciągnąć. Ua, trochę obrzydliwie wygląda, ale w końcu jest to nasz obcy.
Ciśnijmy sobie jeszcze raz teraz samą głowę. Ła! O rany. Patrzcie, zobaczcie, zrobię tak. To dzisiaj wykonałam sekcję obcego. Dawajcie znać, czy Wam się podobało. Jak tak było, to koniecznie zostawiajcie kciuki w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału i do zobaczenia. Pa, pa!